I teraz zadanie szóste z matury z września dwa tysiące dwudziestego. Na początku miesiąca komputer kosztował trzy i pół tysiąca złotych, czyli tak. Mamy początek miesiąca i komputer kosztuje trzy tysiące pięćset, tak? I co się dalej stało? W drugiej dekadzie tego miesiąca cenę komputera obniżono o dziesięć procent, czyli tak. Obniżka o dziesięć procent. Czyli ile ten komputer kosztował? Jak obniżyliśmy o dziesięć procent, to płacimy dziewięćdziesiąt procent ceny, tak? Bo nasza cena zawsze ma sto procent, tak? Obniżyliśmy, czyli płacimy dziewięćdziesiąt procent, prawda? Czyli dziewięćdziesiąt procent, zamieńmy sobie dziewięćdziesiąt procent na ułamek, to jest co? dziewięćdziesiąt setnych, to mi się skraca, czyli tak, prawda? Więc zero przecinek dziewięć razy trzy i pół tysiąca złotych to się równa trzy, jeden, pięć, zero, tak? No i teraz czytamy dalej. A w trzeciej dekadzie cena tego komputera została jeszcze raz obniżona, tym razem o piętnaście procent. Czyli kolejna obniżka o piętnaście procent. <coughs> Czyli teraz tutaj była nasza nowa cena i to było tym razem sto procent. Obniżyliśmy o piętnaście, czyli płacimy ile? osiemdziesiąt pięć procent ceny. Zamieniamy tu na ułamek, czyli osiemdziesiąt pięć setnych, czyli zero przecinek osiemdziesiąt pięć. I sobie tak też mnożymy. zero przecinek osiemdziesiąt pięć razy to trzy, jeden, pięć, zero. Czekajcie, przeklikam. dwa, sześć, siedem, siedem, pięćdziesiąt. To jest ta nasza ostateczna cena. Mm, gdzie to jest to C? I teraz tak. Dlaczego tu liczyłam od tej ceny? Bo obniżka nie była od tej ceny, tylko była obniżka od, od, obniżka od obniżki. Ła, bym się prawie zaplątała. No. I teraz jeszcze e, można to było od razu zapisać tak, że na początku miesiąca miało, było trzy i pół tysiąca, tak? Pierwsza obniżka była dziesięć procent. Później od tego obniżyli o osiemdziesiąt pięć. No i teraz, czekajcie, muszę sobie aj, się bardziej dostać do mojego liczydła.
I macie tak, zero przecinek osiemdziesiąt pięć razy zero przecinek dziewięć, zero przecinek siedem sześć pięć razy trzy tysiące pięćset. Otrzymujemy tyle samo. Tylko to teraz no, zależy, jak wolicie, wolicie zapisywać, tak? Bo tutaj jest ta pierwsza obniżka, a to całe to jest po drugiej obniżce. Do wyboru, do koloru. Pytania tam, tam gdzieś piszcie.